Siemka wszystkim. Pokażę Wam w dzisiejszym filmiku taką sytuację, bo zamówiłem sobie takie dżempaki, chińskie karty Pokémon, oryginalne oczywiście. I przyszły te boksiki, tak się prezentują, ale paczka była zapakowana tak dokładnie jak te dwa boksy leżą i ta karta promocyjna, którą dostałem w gratisie, leżała na środku. Jak odpakowałem folię bąbelkową, no to normalnie była wygięta i czuć pod tą folią, że ta karta jest uszkodzona. Otworzymy sobie y, tą małą paczuszkę, zobaczycie jak to wygląda. Trochę przyspieszę Wam filmik, bo miałem problem z otwarciem tego. No i dostaliśmy się do naszej przepięknej karty promocyjnej, na której jest Pikachu i trzy startery z edycji dziewiątej. I zobaczcie, tak wygląda uszkodzenie. Karta była zgięta na tyle, że papier po prostu no, no uległ deformacji znacznej, tak? Także no karta no, no nie, nie nadaje się po prostu jako y, obiekt dla kolekcjonera. Natomiast plus jest taki, że jakby sprzedawca zgodził się, że wyśle mi jeszcze jeden taki boksik i dołączy również tą kartę promocyjną. Także czekam na kolejną paczkę z dżempakiem. Tymczasem po kolei gdzieś tam będę sobie otwierał te boosterki, które już mam. Pozdrawiam Was. Do następnego.